Tu dni pielgrzymki pędzę, tam się zakończy znój. I w szczęściu wszelką nędzę ukoi Pan Bóg mój. Lecz dom mam zbudowany, gdzie trzech aniołów chór. Czci Pana ponad pany, ten Pan wszelaki twór. W swej ręce ma i rządzi, tak jako wolę ma. On w niczym nie pobłądzi, bo wszystko dobrze zna.
Kolejny dzień spotykamy się na modlitwie wypominkowej za zmarłych. Wypomnimy ich z imienia i nazwiska, jednocześnie będzie to intencja tej mszy świętej, która o dziesiątej, bo modlić się będziemy za wszystkich, których wspominaliśmy tutaj w modlitwie od drugiego listopada. Módlmy się, polecajmy miłosierdziu Bożemu zmarłych z mojej rodziny, tatę Ryszarda, brata Dariusza, babcie, dziadków, pradziadków zmarłych, wszystkich z mojej rodziny, bliskich, dalszych, zmarłych dobrodziejów kaplicy i transmisji, zmarłych z, z mojego zgromadzenia zakonnego, księży Najświętszego Serca Pana Jezusa, zmarłego Jerzego Kata, zmarłych z rodziny Lubaszków, Raduchowskich, Jadasiów i Karpowiczów. Módlmy się za zmarłą Zofię Jazewicz, za zmarłych Stanisławę i Jana Kurowskich, Juliannę i Władysława Paś, Mariannę i Tadeusza Kupiec oraz Leokadię i Karola Sala, za zmarłych z rodziny Trytko, Owoc, Pątkowskich, Mamińskich, Wojciechowskich i Bakuła. Polecajmy Henryka, Marię, Jarosława, Jadwigę, Zofię, Janinę Owczarczak, Wandę Makowską, Sumowską, Felicję, Adama, Beatę, Jana Szymanowskiego, Urszulę Lipską, Alice Cordes, Marka Nowackiego, dusze w czyśćcu cierpiące. Módlmy się za Stanisławę, Grzegorza, Leona, Helenę Sląskich, Cecylię, Adama, Kazimierza, Antoniego, Mirosława Stolarskich, Janinę, Andrzeja Jakowiec, Annę, Aleksandra Łagosz, Kamilę Bogdaniuk, Grażynę Przybysz, Wiolettę Musztafa, Zdzisławę Stolc, Krystynę Majcher, księdza Jerzego Lier, księdza Jana Kaczkowskiego, księdza Piotra Pawlukiewicza, za zmarłych Zofię Rowińską, Mieczysława Rowińskiego, Józefę Cholewińską, Mariana Cholewińskiego, Julię Czechowską, Marię Basiewicz, Henryka Klubę, za zmarłych Tomasza Sowę, Józefa Wątrobę, Tadeusza Kolonko, Marię i Juliusza Odroniec, Marię i Stefana Wątroba, Gawła Mazura. Prośmy, aby miłosierdzia Bożego dostąpili Irena i Kazimierz Bąk, Łucja i Bronisław Bąk, Marianna i Feliks Ratajczak, Zofia Nowakowska, Wiesław Giecewicz, Irini. Módlmy się za Egona, Marka Sildedzis, Antoniego Adama, Antoniego Mariannę, Janinę z domu Kozub, Waliję Rainisa, Stefana, Olgę Sildedzis, Alinę Anatola, Marię Borowik, Eugeniusza Kamila Wasilewskich, Olę Kądzior, Marcina Kamińskiego, ojca Łukasza Prausa, Ewę Sławka Turko, Maję Szurkowską, zmarłych kapłanów posługujących parafii świętego Maksymiliana i dusze w czyśćcu cierpiące. <clears throat> Za świętej pamięci Bernarda Józefę Cegłowskich, Stanisławę Marcina i Romana Olejniczaków, Stanisławę i Bolesława Cegłowskich, Helenę i Mariana Bratków, Kazimierza Kocha, Krystynę Koćmierowską, Krzysztofa Graczyka, Elżbietę Jankowską, Łukasza Małeckiego, Elżbietę Sierpińską-Tyrpin, Urszulę Szlemer, Jerzego i Marię Matulewskich, Leszka i Ryszarda Orkowskich, Gertrudę Feliksa i Lechosława Rajs, Wawrzyna i Franciszkę Śnita, Zysko Pawlaka, Antoniego Sobczaka, Witę Wrocińską, Marię Bolesława Ciastkowskich, Tomasza Jakubiaka. Módlmy się za zmarłych z rodziny Szczerbetków, Przykorzyńskich, Maksymiuków, Cieśluków, Mikoszów i Mikiciuków. Za zmarłych z rodziny Ciurla, Dadek, Sznajdrowicz i Wieczorek. Polecajmy miłosierdziu Bożemu zmarłych. Księdza Bogusława Piątka, księdza Antoniego Barszcza, księdza Stefana Wilka, księdza Stanisława Malińskiego, dusze zmarłych kapłanów ze Zgromadzenia Księży Sercanów i zmarłych z ich rodzin, dusze świętej pamięci Katarzyny, Ludwika, Marii, Jana, Marianny Olechów, Władysławy Olech, Stanisława Olecha, Zofii Janusza Skoczylasów, Barbary, Heleny, Stanisława Kacałów, Teresy i Janusza Siennickich, Zofii Kos, Zofii i Andrzeja Janigów, Adeli Kwapisz, Anieli i Romana Jakubowskich, Ewy Gil, Wiktorii Józefa Okońskiej, Wiesława Banasika, Anny i Feliksa Tkaczyków, Grażyny Chorób, Anieli Chodzyńskiej, Jadwigi Stawińskiej, Elżbiety Marzec, Tadeusza Zaborowskiego, Ireny i Szczepana Kołsut, Ewy Jaworskiej, Ludwiki Pazderskiej, Teresy Pękalskiej, Zofii i Jana Łabęckich, Bronisławy i Augustyna Janigów, Franciszki Mariusza Zaborowskich, Anny Kamińskiej, Jadwigi Olchowik, Urszuli Bochniak, Krystyny i Leona Kamińskich, zmarłych z rodziny Olechów, Janigów, Kosów, Kwietniów. Dusze w czyśćcu cierpiące, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Mój Odkupiciel, Chrystus zmartwychwstały, jest Panem życia, ja w moc Niego wierzę. I chociaż teraz śmierć mnie pokonała, On moje ciało z prochu ziemi wskrzesi. Na własne oczy ujrzę Boga mego, w oblicze Zbawcy będę się wpatrywać, a tego szczęścia nikt mi nie odbierze, bo w domu Ojca nie ma łez ni śmierci.
Módlmy się za zmarłych Lidię Tadeusza, Jerzego Regulskich, Haliny, Stefana Gontarewicz, Lucjana i Halinę Bożejko, Bogumiłę, Jerzego Kuklicz, Marlenę Trąbską-Świstelnicką, Krzysztofa Borowiaka, Józefę Orzechowską, Monikę Błaszak, za zmarłych z rodziny. Wiesław Szymański, Roman Piotr, Jan Kazimierz Szymańscy, Anna Maciaszek, Maria Jan, Dawid Bartoszewicz i zmarłych z tych rodzin. Polecajmy zmarłych Józef Janin, Janina Augustyn, Maria Eugenia, Józefa, Czesław, Janina, Irena Reichel, Józef Karolina, Stanisław, Irena Chudzińska, Katarzyna Stanisław Penar, Maria Stanisław Guzik, Helena Karol Szczur, Jadwiga Stanisław Piskosz, Jan Jadwiga Prugar, Helena Katarzyna, Józef Feliks Ozimina, Eugenia Stanisław, Jan Maria Piotr Rygiel, Romana Dowbus-Cyklis, Józef Adamus, Małgorzata Ryż, Zofia Zięba, Karol Anna, Kazimierz Krukar, ksiądz prałat Kazimierz Pańczyszyn, dusze w czyśćcu cierpiące. Módlmy się za zmarłych: Joanna Korzeniowska, Dariusz Konieczny, Zenobia Korzeniowska, Zygfryd Korzeniowski, Helena Adamiak, Bolesław Adamiak, Jerzy Adamiak, Irena Kwiatek, Krystyna Kwiatek, Władysław Kwiatek, Elżbieta Janeczek, Krystyna Bednarczyk, Piotr Bednarczyk, Ewa i Jerzy Grądek oraz za zmarłego przyjaciela Jakuba Dereckiego.
Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili Izabela Węgierska, Krzysztof Węgierski, zmarli z rodziny Węgierskich, Jan Bach, Lucyna Bach, zmarli z rodziny Bach, Tamara Kuwszynowa, Borys Komarow, Maksymilian Jarosiewicz, zmarli z rodziny Walędzik, Wieczorek, Komarow i Kuwszynow. Polecajmy Jana Juszczyka, Marię Ryszarda oraz zmarłych z rodziny Karpińskich, Alinę Marka Wojtkiewiczów, Jana Jurkiewicza, Halinę Dudka, zmarłych z rodziny Kaczmarczyków i Pawłowskich. Za zmarłych Alberto Esposito, Maria Konataro, Lucyna Julian Jajdelscy, Zdzisław Wrona, Zdzisław Kocik, Antoni Eleonora, Admina Papież, Agnieszka Fijałkowska. Módlmy się za zmarłych z rodzin Krętowskich, Hus, Milewskich i Hebda. Za Barbarę i Ryszarda Kaczorowskich, Czesława Zawadę, zmarłych z rodziny Fabiańskich. Polecajmy zmarłych Wiesław Dulemba, Maria Józef Dulemba, Maria Józef Dudek, Stefania Stanisław Dudek, Zofia Antoni Joniec, Ewa Joniec, Zbigniew Piotrowski, Emil Jaskowicz, Sebastian i Teresa Klimczak. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Nadzieja żywa w sercu moim płonie, w dniu ostatecznym chwały się spodziewa. Z ciałem i duszą stanę w domu Ojca, potęgę Jego zawsze wielbić będę. Na własne oczy ujrzę Boga mego, w oblicze Zbawcy będę się wpatrywać, a tego szczęścia nikt mi nie odbierze, bo w domu Ojca nie ma łez ni śmierci.
Polecajmy zmarłych z rodziny Falkowskich, Głowacki, Kolejków, Bożyków i Gromków, dusze Sabiny Stanisława Falkowski, Bronisławy Franciszka Głowackich, Marianny Kazim i Kazimierza Kolejko, Danuty Ryszarda i Jarosława Głowackich, Jadwigi i Lecha Gromków, Anna Foxy i Aleksandra Bożyków, Marii Kolejko, Stanisława Wacława Głowackiego, Romualda Kwiatkowskiego, świętej pamięci Krystyny Kacprzak, Artura Wezenfelda, Pawła Hagnera, Kingi Rolnickiej, Marcina Wawrzoły. O tych, których kochaliśmy za życia, nie zapominamy też po śmierci, jak pisał święty Ambroży.
Módlmy się za zmarłych: Józef Świątkowski, Henryk Sikora, Paweł Drews, Maciej Mytkowski, Maciej Kuźma, Zenon Wojciechowski, Roman Wojciechowski, Izabela i Leon Wojciechowski, Mirosława Hinc, Adrian Bartkowiak, Zenon Renata Fajt, Kazimierz Jola Łabęcki, Michał Waluda, Zofia Jolanta, Andrzej Stanisław i Tadeusz Koprukowiak, Andrzej Stanisława Mieczysław, Władysław Szopa, Joanna Bogu i Bogumiła z domu Szopa, Elżbieta i Ryszard Trejbens, Zbigniew Marianna Wodzińscy, Barbara i Jan Okulscy. Módlmy się za zmarłych: Stanisława Anioł, Halinę Jerzego Królak, Wiktorię Tadeusza i Hipolita Remiszewskich. Polecajmy Bożemu Miłosierdziu Katarzyna Stanisław Święs, Józefa i Jan Święs, Stefania Władysław Pękala, Maria Święs, Stanisław Święs, Maria Bernatka i Ania Ziółko, Maria i Stanisław Pękala, Józef Pękala, Kazimierz Pękala, Stanisława i Krzysztof Radziak, Agata i Marian Motyka, Janina Kościsz, Zofia i Gustaw Gruca, Eugeniusz Marysia Skraba, Edward Bałuszyński, Eugeniusz i Agata Święs, Janina Mordarska, Józio Marysia Święs, Pawełek i Jasiu Pękala, Ola Karlak, Zofia i Jan Jarosław Kuśtek, Stanisław Bronisław Kuśtek, Karolina Kuśtek, Janina i Władysław Wotus, ksiądz Jan Bylica, ksiądz Henryk Ostach, ksiądz Jan Rodak. Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili Jolanta Ruszkiewicz, Józefa Ruszkiewicz, Aleksander Ruszkiewicz, Mirosława Wędzonka, Stanisław Kowalczyk, Emilia Chobot, Bolesław Chobot, zmarli z rodziny Chobot, Zawada i Drożdż. Za duszę świętej pamięci Władysława Grad, Genowefy, Ludwika, Zofii, Marka, Wacława Grad, Zofii, Jana, Józefy, Stanisława Gola, Feliksa Antoniego, Władysławy i Wacława Zakrzewskich, Marii Władysława, Jerzego Piątosów, Zbigniewa Religę, Heleny i Jana Hernes, Wandy Mycek, księdza Stefana Wilka, Józefy Wyrozumskiej, Teresy Pękalskiej, Janiny Banaszkiewicz, zmarłe dzieci z rodziny, za dusze w czyśćcu cierpiące. Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili również Jadwiga i Edward Kusiak, Zofia Antoni Łebzuch, Janina i Tadeusz Łebzuch, Roman Rother, Mar- Marian Szczęsny, Sabina i Franciszek Kuleta, Maria Mittelstadt, Aleksander Mittelstadt, Zdzisław Mittelstadt, Adam Mróz, Alina Mróz, Gaja Mittelstadt, wszyscy zmarli z rodziny Mittelstadt, wszyscy zmarli z rodziny Mróz, Marianna Brach, Eugeniusz Brach, Leon Brach, zmarli z rodziny, wszyscy zmarli z rodziny Brach, Henryk Zela, Sylwia Peryt, Przemysław Habinka, Helda Orsucci.
Kazimiera Lukasik, Alina Dunowska, Inka Dunowska, Krystyna Mittelstadt, Feliks Kopytowski, Helena i Tadeusz Szwugier, Rafał Rusek, Krystyna Krawczyk, Dobrosława i Roman Rybińscy. Polecajmy Wandę Stefana Dębskich, Martę i Mariana Kamińskich, zmarłych z rodziny Przybylskich i Dębskich, zmarłych z rodziny Choraków i Kamińskich oraz wszystkich pozostałych zmarłych krewnych i znajomych. Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili Wiesława, Emilia, Józef Semenowicz, Natalia Kuczyńska, Jadwiga, Stefan Florian, Stefania, Jerzy Jakubowscy, Pelagia Józef, Jacek Świercz, Jerzy Majewski, Julia Zygmunt Sobczuk, Krystyna Wacław, Andrzej Romuald Jaruszewicz, Anna Kwiatkowska, Mateusz Kowalski, Ryszard Berezowski. Módlmy się za Krystynę i Stanisława Tyczyńskich, Józefę Stanisława Machul, Alicję i Jana Machul, Elżbietę Jana, Krystynę i Zbigniewa Merkut, Jadwigę i Franciszka Sztendel. Za wszystkich polecanych zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Za tych wszystkich zmarłych odmówimy dziesiątek Różańca Świętego, tajemnicę zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Panie Jezu, nasz Zbawicielu, Ty wydałeś się na śmierć, aby wszyscy ludzie mogli dostąpić zbawienia i przejść ze śmierci do życia. Pokornie Cię błagamy, abyś pocieszył wszystkich płaczących, którzy modlą się za drogich im zmarłych. Panie Święty i Nieśmiertelny, który przez śmierć swoją otworzyłeś Twoim wiernym bramy życia, odpuść naszym braciom i siostrom, którym polecaliśmy wszystkie grzechy. Królu Przedwieczny, nie oddalaj ich od siebie, lecz swoją zwycięską mocą wprowadź ich do miejsca światłości, szczęścia i pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję wszystkim, którzy nadesłali wypominki, którzy zechcieli się modlić wraz z nami tutaj w całej modlitwie wypominkowej przez oktawę. Dziękuję też za złożone ofiary. Za chwilę o dziesiątej msza święta. Trzeba będzie wyłączyć transmisję wypominek i o dziesiątej włączyć transmisję z mszy świętej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz